W 2015 roku 87-letnia Liang Xingzhen z Syczuanu w Chinach odwiedziła lekarzy z niemal 15-centymetrowym rogiem wyrastającym jej z czoła. Podobno zaczął rosnąć około 8 lat wcześniej, najpierw w formie czarnego przebarwienia na skórze, jednak w 2013 roku przebarwienie, które później zmieniło się w pieprzyk, pękło, odsłaniając kościste zgrubienie, które z roku na rok przybierało coraz większe rozmiary. Lekarze nie mogli zdiagnozować przypadłości i zrezygnowali ze stawiania jakiejkolwiek diagnozy. Po czasie lekarze jednak określili tą przypadłość jako róg skórny, który składa się z tej samej substancji co paznokcie, zwanej keratyną. Większość przypadków jest nieszkodliwa, choć lekarze wahali się, czy usunąć narośl, obawiając się, że może być to nowotwór. To jednak nie jest jedyny przypadek takiej anomalii. W 2010 roku 101-letnia chińska babcia Zhang Ryufang zyskała 15 minut sławy dzięki dwóm rogom wyrastającym jej z czoła. Pierwszy róg mierzył prawie 8 cm, a drugi dopiero zaczął rosnąć. Chociaż większość osób nie byłaby zadowolona z takiego rozwoju sytuacji, podobno staruszka była z tego powodu bardzo podekscytowana i odmówiła oferty usunięcia rogu. Ludzkie rogi jednak nie są niczym nowym. W 1930 roku Robert Ripley zwrócił uwagę świata na mandżurskiego rolnika o imieniu Wang, o pseudonimie Ludzki Jednorożec. Wang, który miał niemal 30-centymetrowy róg z tyłu głowy, występował z grupą chińskich fakirów, dzięki czemu mógł zarabiać na życie. Niestety zdjęcie mężczyzny przesłane do USA przez osobę, która widziała występ jednorożca, było jedynym tropem mężczyzny. Dziennikarze spędzili lata oferując dużą nagrodę każdemu, kto mógł wyśledzić Wanga i sprowadzić go do Ameryki. Ale rogaty farmer okazał się tak nieuchwytny jak prawdziwy jednorożec i nigdy więcej go nie odnaleziono. Wiele przypadków ludzkich rogów zostało udokumentowanych w książce z 1894 roku pod tytułem Anomalies and Curiosities of Medicine autorstwa George'a Goulda i Waltera Pyla. Prawdopodobnie najbardziej niezwykłym przypadkiem rogu był przypadek Paula Rodrigueza, meksykańskiego portiera. Mężczyźnie z górnej i bocznej części głowy wyrastał róg o obwodzie 40 cm, podzielony na trzy rozgałęzienia. Wszystko mężczyzna ukrywał, stale nosząc czerwoną czapkę o osobliwym kształcie.